Cześć mordeczki, dzisiaj widzicie mamy Maxa z Mini Tofikiem. Słuchajcie, właściciele Mini Tofika pojechali na pogrzeb aż do Łodzi, do miasta Łódź. Pojechali na pogrzeb i teraz Tofik jest u mnie w domu, jak widzicie. Tak się gryzą, jak widzicie. Gdyby. Jaki piękny z tym. A muszę ich rozdzielić. Muszę ich rozdzielić. Poszły koło drzwi, jak widzicie. Max zieje. Ługa Tofikowi jaja. Ogryzą się o liścia. Nie gryźcie się, ej! Nie gryźcie. Nie wolno gryźć się. Muszę ich tak rozdzielać nogą. Ale...
O, Maksio jest swoje ciastko, jak widzicie. Jest więcej niż tam sobie zakopał w ziemi. Ciastka psie. Maksiu. Dokończymy dzisiejszy odcinek, więc papa. Papa, widzowie, papa.